Powiedz mi, czy chcesz być w drugim etapie?
Tak.
To znaczy tak.
Chcę być. Zadyszka.
W tańcu widziałam tańczącego Arnolda Schwarzeneggera. A jak mówisz, to ja nie wiem, co za wróbelek z Inowrocławia przyjechał. Na czym to polega?
Zmęczenie.
Jeszcze raz, chcesz być w drugim etapie?
Oczywiście chcę. Chcesz być w drugim etapie? Chcę być!
Dobrze, niech idzie.
Dobrze, jesteś w drugim etapie.